W dniu dzisiejszym obchodzimy uroczystość drogą każdemu sercu Polaka. Uroczystość Matki Boskiej Królowej Korony Polskiej oraz sercem z nią złączoną uroczystość narodową Konstytucji 3 maja. Nadszedł rok 1655, rok, który się smutnie zapisał w dziejach naszej ojczyzny. Zdawało się, że już wybiła ostatnia jej godzina, bo oto otoczyli ją zewsząd wrogowie. Na całość zapraszamy na stronę.